Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Niemagister Zarzycki. Jestem naprawdę w złej formie. Mam nadzieję, że tego po mnie nie widać. Ale złaziłem całą gminę Staszów, licząc portrety pana burmistrza na banerach, na plakatach. Przy okazji oglądałem inne też wiszące portrety różnych wisielców. I proszę Państwa, naprawdę mam nadzieję, że tego nie widać, ale po mnie, ale naprawdę trochę mi odbija. Proszę Państwa, wszędzie widzę kutasy. Gdzie nie popatrzę, czy tu, czy tam, czy nisko, czy wysoko. Wszędzie widzę wiszące kutasy. Proszę Państwa, strasznie Państwa ostrzegam. Nie liczcie już tych wiszących banerów, plakatów, bo też Wam się to może zdarzyć. Najlepiej, jak będziecie chodzić, o, popatrzcie, gdzie nie popatrzę, to tutaj w tym naszym miasteczku wszędzie widzę wiszące kutasy. Proszę Państwa, jeżeli będziecie szli w niedzielę do kościoła, czy nawet na wybory, to najlepiej, gdybyście sobie kupili, no kupić to będzie ciężko, bo to na targu trzeba by w poniedziałek kupić takie końskie okulary. To są takie, wiecie Państwo, to są takie tutaj na koniowi się na łeb nakłada i koń wtedy widzi tylko prosto i nie patrzy na boki. I wtedy idźcie prosto do kościoła, na te różne plakaty, banery nie patrzcie, bo naprawdę skończycie tak jak ja. <laughs> Naprawdę. Mam nadzieję, że przynajmniej wyglądam w miarę normalnie, ale naprawdę wszędzie widzę wiszące kutasy. Żegnam Państwa. To jest coś strasznego. Straszny widok.